Kochani Doroto i Tomaszu, drodzy rodzice, szanowni goście. Szczególny to moment w życiu waszym, kiedy stajecie tu w kościele przed ołtarzem pańskim w obliczu najwyższego majestatu Boga, najwyższego autorytetu słowa i prawdy, aby ślubować sobie dozgonną miłość, wierność i uczciwość małżeńską. I będziecie prosili Pana Boga, aby dopomógł wam swoim błogosławieństwem wypełnić słowa przysięgi małżeńskiej, jak najpiękniej zrealizować swoje powołanie małżeńskie, rodzicielskie, rodzinne. My również zgromadzeni tutaj w Kościele, pełni sympatii, miłości wobec Was, prosimy Pana Boga w tej ofierze mszy świętej, ażeby obficie Wam pobłogosławił i towarzyszył na drodze Waszego życia. Święty Jan Apostoł w swoim liście, który przed chwilą usłyszeliśmy, zwraca uwagę, abyśmy miłowali siebie wzajemnie, a także miłowali Pana Boga, jak do tego zobowiązuje nas przykazanie boskie, by miłować Pana Boga ponad wszystko, z całego serca, ze wszystkich sił swoich, a bliźniego swego, a siebie nawzajem, tak jak siebie samego. Piękne przykazanie, wprowadzające ten Boży ład i Boży porządek w nasze życie. Zwraca uwagę na tę właściwą hierarchię wartości, które są tak ważne w naszym życiu, aby pamiętając o tych dobrach materialnych, które są konieczne do życia, nie zapomnieć o tych w hierarchii wyżej stojących dobrach duchowych, którymi są zgoda, jedność, dobro, prawda, przebaczenie, gdy taka potrzeba zaistnieje, życzliwość, serdeczność. Ale jeszcze wyżej w hierarchii są te wartości Boże, nadprzyrodzone. To jest wiara, nadzieja i miłość. Miłość, która jest uwieńczeniem wszystkich wartości i cnót, jakie Pan Bóg pomaga nam tutaj w życiu wypełniać i realizować.
Stąd też, mówi święty Jan, nie miłujmy tylko słowem, ale czynem i prawdą. Wiemy z doświadczenia życiowego, że słowa potrafią być bardzo piękne, bardzo pięknie brzmiące, ale mogą się okazać pustymi słowami, kiedy nie będą miały pokrycia w życiu i w postawie. Stąd to wezwanie świętego Jana. Miłujmy nie tylko słowem, ale prawdą i tą postawą swojego życia. I wobec Pana Boga, służąc Panu Bogu, oddając Mu cześć i chwałę poprzez swoją wiarę i życie we wierze, które będzie uświęcane tym głębokim życiem religijnym, sakramentalnym, kiedy to Eucharystia jest tym fundamentem wszelkiego naszego życia duchowego i źródłem Bożej łaski, Bożej mocy. I w sakramentach pokuty, pojednania, kiedy Pan Bóg przebacza nam grzechy z ludzkiej ułomności popełniane, aby uświęcić i umocnić właśnie Eucharystią, Komunią Świętą. I kolejne sakramenty, które w życiu naszym przyjmujemy. Także zwraca uwagę, ażeby również te relacje życia małżeńskiego, życia rodzinnego oparte były na tych Bożych wartościach duchowych. Aby rzeczywiście budować wasz dom rodzinny na tym trwałym fundamencie, jakim jest Bóg, jakim jest Jezus Chrystus. Na tej ewangelicznej skale, o której powiedział nam Pan Jezus w dzisiejszej Ewangelii. Sobór Watykański II nazywa rodzinę kościołem domowym, a małżonków, rodziców kapłanami tego kościoła. Piękne określenia, ale jednocześnie bardzo zobowiązujące, aby rzeczywiście dom rodzinny był tym prawdziwym kościołem, czyli sakralną wspólnotą świętą, w której obecny jest Bóg, Jezus Chrystus. A małżonkowie, rodzice, aby byli dobrymi kapłanami tego kościoła domowego, szlachetnymi, pięknymi, dającymi to piękne świadectwo swej wiary i życia we wierze. Tak pięknie właśnie zobrazował to Pan Jezus w Ewangelii Świętej, mówiąc o budowaniu domu na skale, który potrafi przeciwstawić się nawałnicom, żywiołom, siłom przyrody, bo jest na skale utwierdzony. I dla przeciwstawienia dom budowany na piasku, czyli bez fundamentu, może być czasami piękny wizualnie, ale jakżeż nietrwały i kruchy. Nawałnica jakaś, gwałtowny huragan i ten dom rujnuje się, niszczy. Nie ma fundamentu.
Tak więc to wezwanie Pana Jezusa i prośba, abyście budowali swój dom właśnie na tym mocnym, trwałym fundamencie, jakim jest Bóg, wiara, Ewangelia, życie sakramentalne, to głębokie życie religijne. W ten czas i może będzie to trudne w realizacji, bo to jest trudne, ale będzie to dom piękny, dom szczęśliwy, dom radosny. Z całego serca życzę Wam, abyście tą Bożą drogą zmierzali przez swoje życie małżeńskie, rodzinne, umacniali, uświęcali swoje życie Bożą łaską, Bożym błogosławieństwem, Bożą miłością. Amen.